Zostanie Bartek Krupa.
Chciałbym tylko zobaczyć tą sytuację pierwszą Wojtka Fabianowskiego, bo wszyscy twierdzą, że nie było spalonego, no ale to zostawiam do jakiejś tam analizy już po na spokoje. Myślę, że w przekroju całego spotkania chyba najsłabszym tym aktorem tego meczu to był pan z gwizdkiem, pan sędzia, który no po prostu nie to, że tam wypaczył, nie, nie, no mylił się w dwie strony i no myślę, że to nie był jego chyba najlepszy występ.
No nie jestem zadowolony z gry swojego zespołu, bo zamiast grać swoje, żeśmy dali się w kopaninę, którą no, sprowokowali nam zawodnicy Stalowej Woli. Mieliśmy grać spokojnie, piłką utrzymywać się przy tej piłce, a nie nerwowo grać rwane akcje i, i, i kopać się gdzieś tam przy liniach.
O kur... Kusiak mówisz?
Tak jest.